Mówię, jak z Benem będę kurwa grał.
No siemano, siemano, moi kochani widzowie, wlatujemy w końcu FaceIty, wlatujemy tutaj na pełnej. Zobaczymy, lecimy, lecimy, lecimy w końcu FaceIty, FaceIty wlatują, wbijamy 10 level FaceIt i kasujemy tam każdego, nie? Muszę sobie w ogóle ten celownik zmienić, bo on mnie zaczyna troszkę irytować.
Się.
To celownik, który tam mój młodszy bracik sobie ustawiał.
Jeden takiego.
Ja niby na każdym celowniku jestem w stanie grać, ale to mnie trochę irytuje, nie?
No kurwa, siadaj do tego kompa i graj do chuja, nie ruszaj.
Nie lubię, jak mi się rozwarstwia. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj krakowski kurde lebele nożownik jest. Ale zaraz sobie wszystkich zanożuję. No co się tam czaisz? Chodź tu.
Z plecy mi wbił kosę.
Nie, bo
No! Ej!
No nie da się czterech
ja dwóch
On mnie zabił jedną...
razy wygrać.
Aha, dobra, drugim jeszcze jakimś cudem dziabnął.
55 dałem minut kurwa. Dawaj ci patero, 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 bo...
No, prawdopodobnie wlecimy pod terro, ale dla mnie to i tak jest git. Na Mirażu to jak tutaj rozwalę, szczerze mówiąc nawet wolę terro, nie?
Aha.
Aha, i nie zmienili.
No dają po terro.
Myślałem, że zagrał.
No to dobra, to ja panowie zagram sobie podanie, standardowo. I wanna play too. No, no, no. Let's play together, no.
No middle. Someone must take middle.
Yeah, let's play middle.
Purple, you wanna play middle?
Ci busta tu na skrzynkę od razu.
Tak jest.
Tu palę szybko.
Rampa smoky. Flashuję side.
Dobra, idę. Paka jest, na, dawaj na, dawaj na.
Ale mi wyjebał, co? Dżungla, dwóch dżungla. Tu jungle, tu jungle.
Co to kurwa było w ogóle? Idzie.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, co to kurwa było?
Nie widziałem, nie widziałem.
Ja. No nie!
No nie wierzę, no nie wierzę, ja miałem 4 ammo, ja go musiałem dojechać, no.
Nie, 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 nie.
Czemu tak zaruszowaliśmy raz na 3-4?
Ale od się maniany.
No ja dostałem od razu heada, no to ja byłem bez szans, nie?
O.
Wiesz, ja wybiegłem na niego i on od razu mi heada w biegu wyjebał.
Spokojnie się denerwuj się, nie do ciebie mówimy.
No ja jak mam się nie denerwować, kurwa?
<laughs> Kurwa, wideo się zepsuło.
Takiego USPK już nie dostanę. Ja takiego USPK już nie odzyskam, kurwa.
<laughs> Będzie
Blokujesz, blokujesz.
Mid, mid, mid dojeżdżają, mid wam wyjechali.
Dawaj, dawaj.
B, B, B.
Kurwa. Nie wiem.
short bieg. Short bieg. Obity trochę.
Plecy, plecy, plecy. No jak wyjeżdża na mnie.
Jest dżungla. Po headzie. Dwóch obitych.
No ja miałem 6 HP, nie?
With,
Dobra, ja pójdę pod tego mida.
purple, go B.
Przecież ja powiedziałem, że idę mi da kurwa, co ma WP, ja pierdolę.
Okay, fuck this, fuck this. Okay, come here, come here.
No to już zagrał.
One ramp. Mid, mid, two times, two times.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden na krześle. Chair mid one.
Fireboxes są.
No nie wierzę w to. No pierdolę, nie, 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 to się nie dzieje, to się nie dzieje, to się nie dzieje, no przecież ja ich uduszę, nie? Dawajcie jako dojazd midem.
Pushing on purple.
Czemu kurwa trzech idzie od kona, jak trzech powinno iść od okna, dwóch od kona?
Ja miałem pozycję na kona, no to lecę. Ej, rampa, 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 wupa.
Cztery, dwa nogi.
Dobra,
No i ja kurwa dostałem.
Dobra.
Uuu, jak on by <laughs> dostał w łeb. Ja od kona jeszcze wam pomogę.
No to masz już. No Benny kurwa.
Kurwa macie, zblokowałem, nie tak to chciałem.
Benny, mów jak palisz mołotow, bo tak to kurwa, że marnujemy mołotowy, rzucamy dwa na raz.
Lecę, lecę pod B, lecę pod B, bo tam coś już hita się działo.
Co się działo, nie?
No ale tu.
Patrzycie shorta? Żeby shorta nie było.
Short to patrzę ci, ale już jest chyba.
Kurwa, już City jest! No i no.
O, CT i fireboxy. Ładny, ładny jest ten skin.
Wiem, dziękuję.
Oj. Dwóch pijanych snajperów.
Chłopie, trzeba by sobie kurwa przerwać.
Ja pierdolę.
Każdy ma pozycję trzymać i tyle, kurwa.
No ale widzisz, że jak my pilnujemy mida, nie wchodzą mida, wchodzą kurwa na Benego i na tego chłopa i padają w 10 sekund.
No, no.
No to kurwa jak masz to odbijać, no?
Tam.
Krócę, krócę rampę.
Stary,
B1, B.
Mid, mid, mid boxy, mid
Dobra.
masz pozycję, stary.
boxy. Mid wam może dojeżdżać od shorta.
Nie zawsze. No nie, kurwa.
Ja pierdolę.
Czy ja kurnika sensie.
No i chuj, on się obraca i mi heada od razu wali.
Co? Ale ci wyjebał. Ja mi też wyjebał takiego dzymbla, kurwa. Proszę się wpierdolić. <laughs>
Dobra, ja wyjeżdżam na tego mida, na full rushu i tyle. Więcej, więcej, jeszcze dwóch na tym idzie, jeden leży.
Nie, to są. Leży dwóch.
Pięknie. Akacze macie, akacze.
A.
And you see?
Staszku, troszkę szybciej jakby szedł, też by nie było źle.
Ja to pewnie.
Dojechali, wyjechali już Tetris jest.
Nam idzie.
Są dwóch rampa.
Może też być coś mi, no dwóch na rampie na razie.
Tu rampa. Nice.
Paka na...
Są na rampie.
A skąd wiesz, że na bomba?
Słyszysz rampę?
Ta, we dwóch na trispawnie. Nie wiem, czy wzięli bombę z Tetrisa.
A Benny kurwa nawet na szybcie chłopie.
No bo mogą cofnąć przez tych.
No ale czasu masz w kurwa chłopie.
No ale oni też.
No tak, w ciągu 2 sekund już tam cofną, nie?
Dobrze by było, żeby jeden był na B, nie?
Teleportację włączą i chuj.
Dobra.
Patrz górę, w celu się Benny, w co ty się kurwa patrzysz? W ścianę?
No no tutaj.
Shorty biegają.
Short.
Będzie short. Pal, będzie short.
Cicho, cicho. Cicho, cicho.
Pal short. Kurwa, nie spaliłeś shorta, ja pierdolę. Nice.
No pięknie. No i tak to można.
Będzie tam dalej musisz w Polaka rzucać, tam pod TT.
Widzicie, widzowie, i tak to się ugrywa, nie?
Palisz rampę?
Palę.
Ja palę okno, palę to zobaczę.
Pod rampą. Pod rampą są.
Leży rampa.
B, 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 B.
Też rotuję.
Pełnej kurwa!
Ja pierdolę. Kuchnia i za side'em z prawej.
No, spod okna.
Gdzieś przy kuchni kurczę była, ale nie wiem.
Pod autem słyszę. Chyba.
No kurwa, ja wupa i... <clears throat> Ja pierdolę.
O. Stachu, idziesz mi do?
No.
Opór tam na tym B musi jakiś kurwa być.
Kurwa mać, no. Sobie trzeba było kogoś, to kurwa no sense chuj stary.
Nie no, jak umiecie strzelać, to to jest dobre. Tylko trzeba umieć strzelać.
Kaweruję ci, graj, graj defa.
Bo
Ja ich przytrzymam.
Mida ktoś patrzy?
Nie wiem, co? Cofnęli B, cofnęli
Nie, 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 cofnąłem,
Mida nikt nie patrzy.
B, cofnęli B!
cofnąłem z mida.
Nikt mida nie trzyma, może być dżungla.
Watch out under.
Dżunglę mam.
B, watch out under.
Mid jest, mid.
Zabiłem.
Nice.
Watch out under.
Ja zobaczę Undera.
Why you again check this fucking same position?
Check fucking case.
What are you doing, kurwa?
O.
On już.
No jebany kurwa idioto.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Nice.
Gdzie, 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 gdzie?
Aha. Plecy, plecy, plecy od mida gdzieś.
A.
Short, short. Short.
Przebieg shorta już. Biegnij, Staszek, tam. Smokuj go. Ale Staszek Maniana odjebałeś, czemu go nie zabiłeś?
Nie wiem, ten fioletowy jest tak kurwa upośledzony, że mi chłopie siły brakuje.
Tak, no chłopie cały czas robi to samo, chłopie. Ale debil to samo cały czas. Mówię mu pada i chłopie za każdym razem jest ta sama sytuacja.
No tak.
Ricky, palisz rampę?
Dobra, znowu, nie, muszę od nowa się nauczyć się wskakiwać, bo ja
Musisz mówić, jak palisz.
Tak.
gram totalne gówno.
Jeszcze rampa. More ramp. Jeszcze rampa.
Dziękuję.
Jest jeszcze jedna rampa na prawo. Kurwa, tłumik zacząłem odkręcać. No i tu musimy tą rundę wygrać.
Tak, no będę to musiał czekać.
No.
O, realizera digiel.
Pikuję od mida, pikuję od mida od connecta.
To będzie B raczej.
B, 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 B.
Dobra, B jest, no. A czyste. Mid jest jeden. Na midzie jest chłop. Trzymaj.
Jest tam, jest.
Dżungla, dżungla. Jungle one, jungle one. Dobra, mamy to.
Toxic, kurwa, co się z tobą dzieje?
Skąd to zwątpienie?
Coś chyba troszkę dziać.
Benny to lata, chłopie, z A do B, z A do B, z A do B.
I czyście to za kolej, jak to podejdzie.
Zmienia pozycję nikomu nie mówiąc.
Trzymaj bombę
Czy ja wiem?
Dobra, co robimy, co robimy?
Benny. Na B, ogień.
No, ogień.
To czekajcie, zasmokuję tego, zasmokuję okno.
Kontakt gramy.
Ja Stachu smokuję okno, zostaw tego smoka na później.
Jedziemy na shiftach? Nie.
Tak, na shiftach, na shiftach. Rzucisz.
No to... Dobra, może rzucam i biegamy, czy nie?
Nie, no smoke jest jeszcze, poczekaj, jeden jest short. Rzucaj, rzucaj.
O kurwa, pij. Picie jebaniec, zdmuchnął mnie.
Where the fucking go?
Bomba jest w aparty jeszcze jeden, kuchnia.
Plecy! Pakę, pakę, pakę.
Aparty plantować. Kuchnia. Nie, dwóch pałac, dwóch pałac.
Dwóch pałac.
Kurwa!
<laughs>
Kurwa, nie mogę wejść, kurwa, no.
Jeszcze jeden.
Ja w lewo, ja
Jasny chuju. <laughs> Nice.
Lucky Luke, chłopie, tutaj.
No.
<laughs> Wjeżdża.
nie mogę się, kurwa, zmienić.
Ale docelowo pod A podchodzimy.
Ja czekam na midzie, wyczekuję.
Try take some. Mam z paką podchodzić pierwszy w ten pałac?
Czekajmy, czekajmy jeszcze do minuty. Może ktoś zaruszuje. Zaruszował ktoś.
Jeden on, jeden.
A jest czyste.
Kurwa, jebanie.
Plecy!
Od mida leci.
No on jest kurwa upośledzony.
Ja pierdolę schody.
Jak on kurwa od pałacu przyszedł i się minął z chłopem?
Ja pierdolę, co wy odpierdalacie?
Ej no kurwa, chłop od waszej pozycji przyszedł, kurwa od pałacu.
Eko trzeba zagrać i tyle.
Kurwa, ważna runda w chuj.
No kurwa ważna runda, no.
Dawajcie rundę agresywną, kurwa.
No właśnie, gdzie on tego nie chce rzucać?
Nie wiem jak okno, pewnie nie sobie.
Siad.
No kurwa, taki chujowo. Gdzie jest tam tutaj?
Koniec. Shorta, shorta jest.
Jest short.
To nie wiem. Dał nie wiem.
Dżungla. Dwóch on i na chuj dawaj do niego.
Brawo.
Jeden kuchnia i dwóch od dżungli.
No i patrz to, on za ścianą mierzy mnie kurwa.
Niepotrzebnie Staszka, bo ale fake info Staszek zajebałeś.
Już do konektora wleciał dołem. Konektor dół.
Dobra, ja bym zagrał mid to B. Daj ktoś smoka do okna. Umiesz, Staszek?
No.
Daj do okna i ktoś z łapy musi dać na kona jeszcze. Ja zamknę to od B. Purple go, purple we go mid to B.
From short.
Wjazd, wjazd, bez zastanowienia się, kurwa.
Jest AWP tu. Na B.
Chuj, lecimy.
Leży AWP. Dawaj, plantować, smokować, przejmować kuchnię. Ja patrzę short.
Ja patrzę kuchnię.
Ja partię.
Nice, ja shorta trzymam. Nice, nice. One more short. Ostatni short jeszcze. Ma ktoś najdany mu tam? Ben, ty te najdy to nie wiem.
O.
Kurwa, umie ktoś smoka na dżunglę i na schody?
Ja umiem. Ja zasmokuję dżunglę.
Na co? A na schody te... Umiesz, Staszek, na schody?
Ale to ja nie rzucę tych dwóch samych. Ja nie rzucę ci odstrzała, kurwa, na dżunglę i na ten, i na sody.
No to chwilę później.
Czemu są tu wychodzą? Palę to, palę to.
No kurwa, jest na sajdzie, jest 3 do 3.
Kurwa, uciekaj, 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 uciekaj!
Ja pierdolę, co ty odjebałeś?
Ej! Plecy, plecy już. Plecy macie.
Jest pod tym, pod dżunglą. Dobra, cofnijcie, cofnijcie to. Plecy jest, kurwa, no o.
No mówiłem, że plecy.
Nie słyszałem. <laughs>
Z 5 razy powiedziałem, że plecy wyleciał.
No, to w tym momencie akurat mnie Staszek mołotowem palił.
Nie, dobra, no pierdolę to.
Ej, Staszek, co ty odjebałeś w ogóle?
No kurwa, bo wychodziłem do ciebie za głową i ty był, kurwa, i chciałem spalić spód. Ja się w dupę połowie.
Dobra, dawajcie raz A. Nie zatrzymajcie. Kurwa. Nie, że wy czekacie, tylko bieg, ogień. No i chuj.
Nie no, wpierdalajcie się, tam ja ich zamknę po prostu od konekta, no i tyle.
Pod drewnem jest.
Góry po głowie, góry po głowie.
Okno, okno, dżungla, wupa, dżungla, wupa.
Fajnie. Spróbuj, Benny, to w smoku zaplantować. Zaplantuj w smoku, zaplantuj w smoku. Dla pieniędzy, zaplantuj, kurwa, przed
No i
Już
to.
chuj, no.
Ja specjalnie tego słowa kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Czemu, Benny, nie słuchasz, kurwa? Czemu nie zaplantowałeś smoku?
To trzeba było ugrać. Ale nie udało się.
No nie, pieniądze byśmy mieli, chłopie, tak to kurwa na fulla.
Może spróbujmy B teraz jechać.
Teraz to możemy sobie kurwa konia zwalić, słowo albo to gówno tego
No, dokładnie.
No właśnie, teraz to konia można walić.
nie.
Teraz to trzeba takiego tryharda zajebać.
Nie ma nic próbowania.
Wjazd, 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 wjazd.
Wjeżdżam ci, wjeżdżam ci. Uważajcie shorta jednego.
Go.
Wracam short.
I check short. Check kitchen. I have short. Check up bro. Blue check kitchen.
Zielony ci patrzy pałace.
Info, info, Benny.
Kuchnia.
Nie wiadomo, nie wiem, nie wiem.
No plecy kurwa od shorta, no.
Ale wy jesteście, nie wiem, kurwa.
Nie wiem, ja stałem w miejscu, ja dostaję plecy od pozycji, która jest kurwa patrzona.
Co wy odpierdoliliście? Jesteście...
No teoretycznie była, ale praktycznie nie.
Nie wiem, padamy na sajcie, kurwa, jesteśmy w czterech, każdy ma swoją pozycję, kurwa, nie wiem.
No teoretycznie będę tam był i patrzył, a w praktyce ja dostaję kurwa heada od chłopa, który kurwa się we mnie potrafił już 5 razy wcelować, no. No to w takim razie fioletowy kurwa.
Przecież to była runda, kurwa, nasza.
Teraz nie mamy w ogóle ekonomii, nie da się tego teraz kurwa grać na fullo, no.
No to nie wiem.
Jeszcze jeden na blisko. Aha.
No, B, rozumiem.
GG widzowie, GG kurwa.
Czemu skaczesz, Paszek, jak idiota? Jakbym cię mógł zapytać. Kuchnia chyba. Albo short.
Są tam jeden.
Masz to na spokojnie. Gdzie? A jak ty heada w ogóle dostałeś? Aha, przez ścianę. Nie wiem, mania nas kurwiacie.
No, teraz człowiek się uczy na błędach, więc będzie lepszy.
Dziękuję, papa widzowie.